Ja walę dymkę. <laughs> Ja już wyrzucam itemy.
Ja pierdzielę, ta gra jest ciężka w chuj. Oj! Na śmierć mnie lubią.
No. Dobra, jak się łuk robi?
A zesłałem tygrysa na ich obozowisko. Ta się bawią z nim pewnie.
Długi kij i lina tylko. A długi kij tu chyba jest. O, jest.
Gabikra! Grabikra! Tak gadają.
Ale znowu nie mam liny.
Gibdikbra. Ajo, agoja. Anguja, angu... Anguja, anguja. O! <laughs> Dobra, bo on stoi za mną, moja. Ała, osy! Chodź tu. Buch, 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 buch. No nie no, zakażenia będą jak chu. Ej, postrzelam do mnie z łuku. Ała! Pomóż mi!
Ja też już mam łuk.
Pomóż mi! Dawaj wnętrzności.
Te kości są takie ciężkie. Ja umieram. Zimno, czy coś mi jest? Co mi jest?
Mam nogę.
Mam ludzkie mięso, czy ja to mogę zjeść?
Mam nogę uszkodzoną. Nie mam... Nie mam liści.
Dobra, zjem jedno ludzkie mięso.
Nie rób tego.
Ale ja umieram.
Aha.
No. Ja walę dymkę.
Tak? <laughs>
<laughs> Tak. Ja już wyrzucam itemy.
Ja pierdzielę, ta gra jest ciężka w chuj.
No.
A bo trzeba się kilka razy umyć, ej.
Adios.
Trzeba się kilka razy umyć.
No tak, no tak, no tam masz napisane. Ile ten.
Ej, czemu mam pasożyta w dupie?
Nie wiem.
Dobra, zjem owoc. Już jestem zdrowy, ale...
Elo?
Ale jakim kosztem? Straciłem owoc dobry.
Ile ten?
Ja nie wiem, jak wyglądają te twoje kwiatki śmieszne. Może to? Co to? Odchody. <laughs> A, gówno! Ja pierdzielę.
Co to gówno?
Ej, mam! Mam!
Tak?
Już wiem, jak to wygląda. Jest krzaczek i małe, małe kwiatuszki pod tym.
Tak, jak mówiłem.
Dobra.
No mówiłem.
No wiem, że mówiłeś, ale... Dobra, mamy trzy bandaże. Uleczę twoją nogę i będzie coś.
Mięso. Jeszcze.
Dobra, inspekcja, gira.
Ja, ja idę tam dalej zobaczyć w kanion. W kanionie, w kanion.
O, zobacz! Jaką znalazłem sobie skarpetkę. Gdzie ty jesteś?
Żyła żelaza? Tym czymś?
Co ty gadasz, żelazo można tu kopać w tej grze?
Żyła żelaza.
Ja mam kilof, mogę wykopać.
Ale tu jest miejsce!
Dobra, to my tam będziemy, tylko nie wiem, gdzie jesteś.
Ale zarąbiście, no w tej dziurze, tam gdzie jest ognisko.
Tak?
No, chłopie, takie miejsce tam jest ładne.
Kurde, nie mam kamienia jednego.
Uwaga, jem ludzkie mięso, jak coś to mnie trzymaj.
Nie mam je przy tobie.
Okej, zjadłem. Minus trzydzieści pięć zdrowia psychicznego. Ale jest okej.
To nie jest ważne.
Ja się jeszcze prześpię. Idź sobie zobacz tam dalej.
Dobra. Później będzie zmiana i ja będę spał.
Szpak będzie dymał bociana.
Nie, drapał. Kurna, jego mać.
<laughs>
Ej, fajne! Przecież tu możesz wszystko wrąbać.
No mówię, fajnie.
Warsztat. No wszystko. Pułapka z łukiem.
Dlaczego ja się umieram?
Ej, pułapka z łukiem jest O P. Zróbmy to, proszę.
Ja mam łuk.
Długi kij. Ale nie, nie trzeba mieć łuka do tego. Tylko trzeba mieć kij.
Aha.
Mały, nie, dwa małe, dwa, kurde, dwa kije. Jeden mały kij, pięć lin i cztery długie kije. To jest proste do zrobienia.
O kurde.
Ale byśmy zabezpieczyli naszą bazę.
Niby.
Bo oni by przeszli i nagle łuk by strzelił. Fajne to by było. Wieczny płomień.
A czy my to będziemy siedzieć?
O, robimy to?
A gdzie jest ich wioska?
Gdzieś tam.
A, może być wybudowana tylko w wiosce Waracha.
Zabijamy ich? Nie mam siekiery.
Hmm.
Zabijamy ich?
Chyba.
Węgorz!
Nie wiem, ja
O! Słyszałem węgorza. Grzechotnika jakiegoś. Taka ta bra, taka taka ta taka ta. Dobra, mam bidon, mam bidon, mam bidon, mam bidon. Mam bidon.
ja też mam. Jak to działa?
No pewnie sobie napełniasz. No, tutaj jest, patrz. Napełni, napełniasz wodą o tą miskę na przykład i git. I masz przy sobie. Nie, nie, musisz, musisz włączyć ekwipunek, wyciągnąć bidon do tej wody czystej i masz.
Co?
Kumasz? A to są puste. Co ty robisz? Masz bidon, naciągasz, przytrzymujesz na bidon i wodę nabierasz.
No mam, mam, mam. Mam.
No.
No.
No i co? Fajne, nie?
czterdzieści nawodnienia, dwa pasożyty. <laughs> Wylej.
Aha, myślałem, ty wypiłeś. Tak mówię, dobra, G G. Ja potrzebuję głazu. Głaz. Szukaj głazu.
O, jak biegniesz szybko, to ci gaśnie pochodnia. Mega.
Co ty gadasz?
A, a nie, dobra, bo pada.
A, faktycznie. Dobra, morda. Ej, no!
Co?
A. Okej. No to ja wracam do swojego obowiązku.
A, kamień.
No bo obok mnie tubylec przebiegnął i chyba do ciebie pobiegnął.
Ej, ogień jest!
Tak?
Węgiel drzewny.
Gdzieś ja bym narąbał jeszcze tym tubylcom, ale nie wiem, czy by się dało.
Możemy.
Tylko ja muszę siekierę zrobić. Masz broń?
No mam.
Jaka?
Mam tak. Łuk, plemienna włócznia, pochodnia, ciężka kamienna siekiera i kamienny nóż.
Ja nie mam... Ja głazu nie mogę znaleźć, bo jest ciemno w chuj.
Pochodnia by się jednak przydała. A ognisko się zepsuło.
Ja gram bez pochodni, jakoś żyję.
Nie da się ogniska zrobić? No nie da.
Da się.
O jest, dobra.
Nawet większe da się jeszcze.
Dobra, to większe by było nawet lepsze. A czy my tu będziemy siedzieć? No nie wiem.
To jest obóz nasz.
No koncentracyjny.
No.
Małe kije. Coś biegnie.
To ja, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja.
Okej.
Easy.
Peasy.
Nie no, z tymi głazami to jest kurde dupa.
No trzeba w plikach poryć. Trzeba dodać.
No, trzeba re rejty, rejty zwiększyć.
Długi kij. Przerabiam go.
No nie!
<laughs>
A, dobra. Liny jeszcze nie mam.
A, długi kij. Przetwórz.
O.
Ja mam linę chyba.
Ja już mam.
Dwie. A tu leży jakiś patyk. Przetworzyć?
Nie.
Aha.
No to mój. Mam siekierę. Idę spać. Idźmy spać.
I będzie kurde zajebioza.
Wymagany żar.
Jeszcze mogę zdjąć z tego? A ty widziałeś moją skarpetkę, jaką mam?
<laughs> Nie?
Na nodze? A już, a już nie ma, on sam zdjął. No bo miałem ten bandaż, nie?
No.
O, jestem zmęczony, chyba nie dobiegnę do... Łóżka. Łóżka. Łóżka.
Co, dobiegłeś?
Taka ta bro. Siemano. Idę spać.
Dobra, ile... A to mięso ludzkie tyle waży.
Jestem przeciążony też. Ej, to weź przerób kość na te wykałaczki.
Mam. Mam.
I wtedy będziesz ten. Trochę mniej przeciążony. Dobra, trzy kości. Coś można zrobić z trzech kości i coś jeszcze.
Jest, jestem wyspany. Tu masz włócznię kamienną.
Eee, okej. Moment.
O, ale zaraz będzie najazd na wioskę.
A ja mam siekierę, to nie wiem, chyba lepsza siekiera.
No nie wiem. Tak opowiedziałem. Zaraz będę jeść ludzkie mięso.
Mmm! Ale jedzonka!
Znowu będą halucynki.
Co?
Znowu będą halucynki.
<laughs> Halucynki! O, ktoś puścił kaczkę.
O, to nie ja.
O, o, ci coś jest za mną. Dobra, a zjem sobie, zjedz pijawkę, będziesz mieć.
A pijawkę mam. Co ja mam na ręce? Jakieś szra... O kurde, tu też mam.
Ja ci, ja ci dam te bandaże, masz.
Szramy jakieś mam jak...
Bandaże, bandaże, rzuciłem ci bandaż.
Nie wiem. No i już.
A!
W, no w użyciu nie mogę, o. Ile ty ich masz?
Już nie ma.
Aha. Ale to mam taką pizdę mam na ręce.
Dobra, to dawaj, zabijemy ich, ja sobie zjem. Tak?
O, <laughs> widzę, że ty też lecisz. <laughs>
No. Dawaj, zjedz ze mną.
Upieczone? Nie. Nie, bo będzie koniec.
To zjem. To więcej dla mnie. Ej, w życiu.
<laughs>
Zostaw.
No upieczone jest.
Zostaw mnie to.
Ale...
A ja mogę wziąć, bo jest w życiu. Puść się.
Aha.
Dzięki.
Ale tylko takie... Ja tylko nakierowałem na to.
Ej, o! Nie krzyczcie na mnie! Przepraszam! O, siema. <laughs> Jak, jak, ee... Matuście. Zaraz będę mieć full H P, bez kitu. No, ła! Ty! Debilu!
O.
Moja ręka! Moja noga! Moja druga noga! Ej, biją mnie!
<laughs>
Ała! Gdzie jest moje życie?
Nic się nie... <laughs> Nic się nie bije przecież.
Mam się, wy... Mam się wyleczyć bandażem? Nie wiem, nie mam bandażów, dobra dzieci.
<laughs> Masz. Bronię cię.
Idę spać, to jest przytłaczające.
Pochody. I co? O, ale piękna pogoda. Oh my god, wygodny sen.
Albo przynajmniej...
Nie mam tłuszczu. Dobra, idziemy do tej wioski. Im szybciej, tym lepiej.
Ale ja walczę z... razy pięć przeciwnikami.
<laughs> Gdzie ona była?
<laughs>
<laughs>
Tu. I nie mam życia w ogóle, ale dobra. Ogarniemy.
Pod R blokujesz.
Wiem. O, halaje. Na górze na... Halaje, oje.
O, słyszę, słyszę.
Kaje.
Cicho.
Chyba ja ich tyłe robię. Ała, o, dobra, G G. <laughs>
Aha, spiąć.
Dawaj. Jesteś?
Czekaj, ja nie wiem, gdzie jest.
To jest ustawka jeden na dwóch.
Gdzie ja idę?
Gdzie ty idziesz?
Źle poszedłem.
Wróć! Wróć do bazy. O, tutaj jestem. Tutaj jestem. Tutaj.
Kurde. Moje itemy pewnie
Znikły.
poznikały. Ja nas jadę.
<laughs> Ej, śrubka mi mordą wyleciała.
<laughs> A może ja po prostu wczytam grę?
Nie. No. Nie. O, mm, nie wiem.
Tak?
Czekaj.
To czekaj.
Moje rzeczy się nie zachowały.
Jak to nie?
Mam zero, nic. Mam zero na pięćdziesiąt.
A ty też nie musisz zapisywać?
Nie wiem. Może. No to na pięści! Na pięści!
Nie mogę, bo idzie po mnie.
Czy nie jemy ludzi?
Nie.
Szkoda. O dobrze. To, bardzo smaczni byli.
Kładę. Mhm. Kładę się spać i możemy tam iść, jak masz itemy.
Zrobiłem sobie siekierę.
No to git.
Banany sobie zbiorę. No i git. Dobra. A! Biegli obok mnie! Dwóch. Biegają wokół mnie.
Nic nie biegam.
Biegają wokół mnie. Ja śpię, ale...
<laughs>
Czemu nie poszłeś w kimono? Daj mi najebią zaraz.
O, elo.
Cześć, tarantulu.
Iśka.
Zawiązać go trzeba. Dobra, egzekucja. Buch! Ej!
<laughs> On tu będzie spał z nami.
Na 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 na. Aha.
<laughs>
<coughs>
A gdzie ten żółw?
Mamy, mamy jeńca. Umyj się. Umyj się, umyj się.
Ciszej.
Nie!
<laughs> Dostał w pizdę.
Aha, wiemy, dobra. To wiemy. Walka, walka. I w dwóch.
Idzie to rozwalić.
W dwóch się bijmy. No patrz, idę.
Idzie to rozwalić.
Ja ci pomogę, patrz. Chodzisz blisko, przytula się do drzewa i wtedy.
Aha. To mega.
Mówiłem, przytul się do drzewa i...
Suche liście.
Suche liście! Ale będzie!
Trzy! Trzy!
Ale będzie jazda, jazda jak berety i teraz się wypierdzielimy.
Szybko, bo pada i zaraz już nie będą suche.
Już są bananowcami, zamienili się w bananowce, dobra, G G.
Bananowe dzieci.
Dziś już nie ma suchych liści, bo pada deszcz.
No.
Dobra, napierdalamy, napierdalamy, napierdalamy.
Czekaj, ja już wyciągam łuk. Mam strzały?
Dobra, zapisz? A, dobra, nie ma jeszcze.
Nie. Poczekaj.
Dobra.
Spokojnie.
Widzę ich, ale on mnie nie widzi.
Spokojnie.
Ukryłem się. Dawaj, strzelaj.
Iś! Kurde.
Dobrze, moja krew.
Ciężko się...
Ała!
Dostał?
O!
<laughs>
Moje plecy!
Biegnie.
Stałem! O, ale dostał!
Ole się potknął. <laughs>
Petardę. A on żyje dalej? Nie.
Nie, nie, nie.
No dawaj łucznika. Ale się dzwoniłem mu.
Pięknie.
No dawaj, dawaj. Tak jest git? Chyba dawaj tego ostatniego, co tu leży.
Uuu, wow.
A on stojaki na broń.
Oni są na dwa strzały.
Oni tu wszystko mają. Oni są dobrzy jacyś.
Dobre mięso mają.
Plemienny rozpalacz. Le rozpalacz. Ej, dobra. Jestem otoczony.
Łucznik!
Otoczony jestem.
Ja żegnam cię, żegnam cię. Żegnam.
Ja ci idę pomóc.
Poczekaj.
Nie daj się zwieść.
Migiem, bo on już... Musisz go zabić, bo ja jestem na hita. Pomagam! Pięknie.
Wycinamy ich.
<laughs>
No i idź, idź.
Wycinka. Wycinka drzew.
Mm, piękne, ale jakie rzeczy mieli? Oni mieli taką O P podpałkę. Może tutaj byśmy się roz...
No i mamy bazę.
No właśnie.
Ej, ale byśmy mogli tu zamieszkać.
Kapibara.
Zabiję ją! Dobrze!
<laughs> Kapibara.
Ja mogę tylko kliknąć zapis i wy... A, jest! Dobra, mam.
Nie. Czyli ty też musisz zapisywać. A ja umieram znowu, nie wiem co jest.
A jak ja zapisuję, to ty też zap... ten, zapisuję twój chyba save.
A gdzie jest to?
Dom?
No, bo zaraz będzie...
Rynka.
Dynka będzie.
Yy, a wiesz gdzie jesteś?
No przy tym obozie. Cię kręcę. Ale lepiej się pośpiesz, bo już coś syczy.
No jestem w obozie.
O, widzę, widzę.
Ty chyba nie zdążysz wyzdrowieć.
Czemu ty ludzkie mięso smażysz w cepie?
Bo jestem bardzo głodny.
<laughs> Ja mam przecież mięso.
Aha.
No, mięso z kapibary. No, osiem mięs z kapibary.
Musiałem jakoś przetrwać.
Ale musimy zrobić suszarkę. Dwie suszarki. Nie wiem, gdzieś, gdzieś była ta szafka, już jej nie ma. A, tam.
Trzeba zdobyć jakieś mięso. Pożywienie jakieś.
No ja mam mięso.
Nie, nie. Spokojnie. Coś ci wilczy. Wilczur jakiś.
Skorpion!
A!
Pomóż.
Skorpion?
Leży. Zjem go.
Ej, winda! Winda! Winda? Jak to kurna działa? Ta winda.
A to jest szafka, to nie.
Jak działa ta winda? Ją się chyba daje na drewniane gówno. No.
Trzymaj. Bo to twoje. Chciałem, żeby ci się spaliło.
O!
Smacznego.
Dzięki. Ej, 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 dobra, ej, już nie chcę. Ej, masz tego? Ej, trzydzieści...
Ognisko się zepsuło.
Minus trzydzieści cztery psychiki. Biegną na mnie!
A staram.
Dobra, konfrontacja skróci byku. Tak powiedział mi. A ja powiedziałem mu, tata. O, ała! Nie bijcie mnie! Czemu ich jest tak dużo? Znaczy znowu grawitacja.
To się
Uuu. Dobra, uwaga. Cios. Dobra, uciekł, uciekł. Spokojnie, jesteśmy bezpieczni. Jesteśmy bezpieczni. Jesteśmy bezpieczni. Jesteśmy bezpieczni.
To ty jesteś bezpieczny.
Jestem bezpieczny. Jestem bezpieczny.
Mały kij.
Za tobą!
No nie ma nic.
Buch! Dobra, zabiłem go, nie ma za co. Pomóż mi.
To jest. To jest.
Wyzdrowieć.
<laughs> Dalej masz, o mamy.
Tak. Oj!
<laughs> Widziałem to.
Zatrucie pokarmowe, bo liście zjadłem. Bo nie odkryłem jeszcze, to mówię zjem.
Krokodylowego.
Krab!
Jezu, osiem kamieni? Aha, zwykłych kamieni, okej.
Jesteś mój, krabie. Kim ty jesteś? Kapibara! Za długo nie pożyjesz! Chodź tu! Nie uciekaj! To jest twoje przeznaczenie, być moim stekiem. A, kur... Nie, już się, ja mogę się pożegnać z tymi...
Okay.
No, siema. Uhu, tak zrobił dźwięk ten tygrysik.
Jeden duży kamień i mamy ogni...
Dobra, ja robię od nowa postać.
O, mam.
Napierdalam się z tygrysem, ale mu zarąbałem w pysk. Ma prawy, lewy, sierpowy. Tak mu, tak mu, tak mu w pysk zdzieliłem. Temu tygrysowi. Ja nie potrzebuję. Buch, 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 buch.
Ogień! Tobie przygotuję skorpiona.
Tak?
Co ty na to?
Może być.
Zróbmy po prostu prysznic. Budujmy willę. Z dużym prysznicem.
Z błotem, błotem prysznicowym.
O. Duży kij. On jest potrzebny, żeby go tutaj dać. O! Mm, misia, chodź tu.
No palę się! Zespiłem się na ognisku! No i chu. O, noga spalona, dobra. Czemu postawiłeś, kurde, bazę obok ogniska?
Co się stało? Wstawaj, ziomek. Wszystko się ułoży. Dobra, zapis.
Dobra, zapis.
I wyjazd.
I wyjazd.